Witam. Dzisiaj mamy 15 wrzesień 2018 roku, czyli każdy amigowiec krwi i kości wie, że w Siemianowicach Śląskich odbywa się Silesian Amiga Classic Party, odsłona 37. Właśnie na nią jadę, zobaczymy, co tam się dzieje. Oczywiście jadę z konkurencyjną koszulką retronizacji. Retronizacja 2 już za miesiąc. Jestem na miejscu, za mną Młodzieżowy Dom Kultury w Siemianowicach Śląskich. Wchodzimy. Zobaczymy, jaka dzisiaj frekwencja.
Z drugiej strony zaczaiłem.
Co tu kombinujecie?
I to nie jest takie proste. A jak daję tam, to poruszam tam bardziej. Patrz, w kolorach na Amiga.
Lepsze.
To jest lepsze.
To jest dobry sprzęt.
Co ty gadasz, to oryginał, kurwa.
No wiem, że oryginał, ale podróby są najlepsze w Polsce. Miałem kiedyś.
Wspaniale. A to się grzeje? Powiedz mi, też się grzeje jak ten, jak Spektrum? Chuja, co?
Nie, ma lepsze chłodzenie.
Nie ma właśnie. Co? A czekaj.
Włącz to i zobacz, czy będzie kolor potem. Jak odłączysz.
Bez?
Znaczy wyłącz najpierw. I teraz bez tego, no. Zobacz.
Znaczy wiesz co, to się chujowo wyciąga i wkłada kluczem podważanym.
No załóż teraz, zobaczymy, czy będzie działać.
Kluczem, kurwa.
Chuja, dobra.
No nie, no widzisz czarno-biały, nie?
No, bo to jest takie kurwa zjebane, że to jest strasznie ciężko. Chyba że na moim strasznie ciężko się to wyciąga.
Jak się ten uaktywnia?
Jeb.
Aha.
Sprawdzimy jeszcze raz. Innego Dizzy'ego puszczę. Kurwa, Google widzi, chuj. Google widzi, ma.
Kolor decyzji. Szkoda, że kolorów nie ma.
No ale czemu, nie?
Właśnie nie wiem, dlaczego nie ma koloru. Może faktycznie coś z telewizorem, że nie ma koloru. Trzeba by było stestować na innym. Czy będzie kolor.
Albo zmień może ten. Slot.
Mogę spróbować.
Nie.
A czekaj, jeszcze jeden trik sprawdzę, bo ten jest chyba wyżawiony tymi wszystkimi kurwa bajerami. To jest to samo chyba. Chyba to tak samo działa.
Nie.
Nie.
Coś jest nie halo. Chyba ten telewizor mu nie pasuje.
Czekaj, czekaj, jak tutaj ten...
Kingston musisz do tego załączyć.
No i... No teraz szło to.
Ja jak przerobiłem tego Atari Rambo na AV, to też właśnie
Aha. Zero.
To jest zero czy co?
telewizor. Też telewizor nie chciał.
A ale w domu mi w kolorze leci normalnie, nie?
Ale to czarno-białe też miałeś?
Palem TST, wiem, że się gryzło coś tam.
No a nie full retro, nie? Czarno-białe. <laughs>
Jeszcze tylko tego Neptuna zielonego trzeba kurwa ogarnąć. Działa ten kurwa joystick?
No.
No działa. Wspaniale.
A to wiesz, na tym timexowskim zwykłym.
Pięknie.
Chyba...
Miga.
Aha, tu po baniach trzeba skakać.
Kurwa!
No zapisało się tam, spokojnie.
Ja i oni tam będą, a ty?
A ty?